Hej, witajcie! W dzisiejszym filmie recenzujemy zestaw z serii LEGO Ideas. Zapraszam. Słuchajcie, tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj zrecenzujemy zestaw z serii LEGO Ideas, a dokładnie set o numerze cztery zero cztery osiem siedem Przygoda na żaglowcu, który był gratisem dodawanym ostatnio do zakupów LEGO na stronie Lego Shop. Co prawda, żeby go otrzymać, musieliśmy wydać około osiemset lub dziewięćset złotych, już teraz nie pamiętam dokładnie, więc dosyć spora kwota jak na jakikolwiek gratis. Dlatego ja ten zestaw po prostu zakupiłem, nie dostałem go w gratisie za zakupy, a że udało go się w fajnej cenie znaleźć, to stwierdziłem właśnie, że go pokażę na kanale, bo dosyć ciekawie wygląda, trzeba przyznać, że cała ta budowla tego żaglowca, mimo że żagiel jest tutaj zbudowany z klocków, może się podobać. Jednak jakie będą moje ostateczne wrażenia, to się przekonamy po jego zbudowaniu. Także ja biorę się za składanie, Was zapraszam na speed build i za chwilę szczegółowo omówimy ten zestaw. Jak widzicie, zestaw mam już zbudowany, jednak na początku zapomniałem Wam powiedzieć, że poza żaglówką, którą tutaj otrzymujemy, w zestawie znajdują się również dwie minifigurki oraz dwie figurki delfinów. Także jako że z reguły ta część zestawu właśnie najbardziej Was interesuje, właśnie od niej zaczniemy całe omawianie. Tak jak mówiłem, w zestawie otrzymujemy dwie minifigurki oraz dwie figurki delfinów, od których może sobie zaczniemy, tym bardziej jako że nigdy nie miałem figurki delfina w swojej kolekcji, to dzięki temu zestawowi będę miał je aż w dwóch sztukach. I spójrzcie, Oba delfiny mają tutaj taką niewielką podstawkę z przejrzystymi elementami. Jak widzicie, są to tutaj niebieskie, przejrzyste kryształy, które pewnie mają nam symbolizować wodę. Oraz pod jednym z delfinów znajdują się również przezroczyste elementy, które po prostu mają symbolizować pewnie, że on wyskakuje ponad wodę. A jeśli chodzi o samą figurkę delfina, to jak widzicie, jest ona w takim niebieskim, nieco niecodziennym kolorze, ale fajnie się naprawdę prezentuje. Ogólnie cały model tego delfina, cały jego odlew jest fajnie zrobiony, że od razu możemy rozpoznać, jakie jest to zwierzę. Z przodu tutaj oczywiście mamy zadrukowane oczy, które fajnie tutaj razem z nosem tego delfina się prezentują. No i w ogóle też fajne jest to, że możemy właśnie nowe delfiny gdzieś przyczepić, że mają od-, odpowiednie otwory pod spodem, także ogólnie naprawdę fajnie się prezentują. Tym bardziej, że mówię, otrzymujemy je w dwóch sztukach. A jeśli chodzi o minifigurki, to też są one w dwóch sztukach. Jest to pan oraz pani. Jeśli chodzi o faceta, jak widzicie, ma on ciemno-niebieskie spodnie oraz białą bluzkę. Tutaj jej w tym momencie dobrze nie widzicie, bo otrzymujemy tutaj również pomarańczowy kapok, ale jak ją zdejmiemy, ukazuje nam się ładny tutaj nadruk takiej marynarskiej bluzki, paski. Naprawdę fajnie wygląda. Jest zarówno z przodu, jak i z tyłu tego torsu. No a jeśli chodzi o główkę, mamy tutaj jeden wyraz twarzy. Jak widzicie, taki typowy, pospolity uśmiech. Dodatkowo czarne włosy oraz lornetka. A jeśli chodzi o panią, to ona również ma tors paski, taką bluzkę marynarską, lekko w innym odcieniu i trochę różniącą się od torsu naszego faceta, także fajnie, że jest tutaj jakaś różnorodność. No i też mamy jeden wyraz twarzy i włoski spięte w kucyk. Także figurki ogólnie bardzo fajnie się prezentują, ale zdecydowanie fajniejsze są to figurki delfinów niż minifigurki. Z kolei jeśli chodzi o nasz tytułowy żaglowiec, a właściwie żaglówkę, bo żaglowcem trudno to nazwać, to jest ogólnie ona bardzo ciekawie zbudowana. Jak widzicie, bardzo fajnie prezentuje się jej kadłub, mimo że nie jest to jeden odlew, tak jak często otrzymywaliśmy w dużych statkach pirackich, tylko jest zbudowany z osobnych elementów, to naprawdę ciekawie wygląda, zwłaszcza za sprawą tych złotych elementów, które tutaj widzicie, bo w całym zestawie jest ich naprawdę dużo. Jak widzicie, właśnie owy kadłub jest zwieńczony takimi złotymi pręcikami długimi, które fajnie tutaj nadają kształt tej żaglówce. Szczególnie tutaj z przodu są fajnie zwieńczone, jak widzicie, również złotymi elementami, które wystają bardzo w przód naszej żaglówki i fajnie ją wydłużają. Także mimo że nie jest ona jakoś duża, to właśnie za sprawą tych elementów wydaje się nieco większa. Ogólnie fajnie jest też to, że zadbano tutaj naprawdę o dużo szczegółów. Jak widzicie, z przodu żaglówki mamy jej nazwę. Jest to Napis Elize lub Elise, bo nie wiem w sumie jak to się czyta za bardzo. W kadłubie mamy również kotwicę, także nawet o tym nie zapomniano. Z tyłu znajdziemy koło ratunkowe, także również bardzo fajnie. A wchodząc do środka naszej żaglówki, jak widzicie, mamy tutaj naprawdę sporo tajli nadrukiem deski. Naprawdę fajnie się to tutaj prezentuje. Też fajne jest to, że, że na samej żaglówce nie mamy pustego kadłuba, tylko jest tutaj, jak widzicie, takie pomieszczenie, w którym pewnie można się schronić podczas większych wiatrów. I ogólnie fajnie ono zostało zrobione. Jak widzicie, mamy tutaj wejście. Co prawda w środku nic nie ma, ale możemy to pominąć, bo ogólnie fajnie się ta kajuta prezentuje. No i pewnie myślicie, że najfajniejszym elementem jest tutaj żagiel, ale niestety nie, gdyż nie jest on z materiału, tylko zbudowany z klocków, przez co jak się dobrze przyjrzycie, możecie zauważyć drobne szczeliny między elementami. I w ogóle, mimo że wszystkie to są białe elementy, to niektóre lekko różnią się odcieniem, co niezbyt fajnie wygląda, ale pomińmy to. Ogólnie cały żagiel możemy tutaj dowolnie sobie ustawiać w różne strony. Jak widzicie, jest on tutaj tymi linkami połączony z kadłubem, co nawet fajnie wygląda. Możemy mieć tutaj tylko drobne zastrzeżenia do zwieńczenia owego żagla, bo przydałaby tu się jakaś flaga albo coś w tym stylu. A tego nie ma, więc trochę szkoda. Ale ogólnie cała nasza żaglówka jest bardzo fajnie zrobiona. Tym bardziej, że mamy tutaj taką jakby podstawkę do niej, gdzie jest kilka przezroczystych elementów, które nam mają imitować wodę. Także ogólnie bardzo fajnie się to prezentuje i myślę, że ten zestaw jest idealny, żeby wyeksponować go gdzieś na półce, na której będzie się naprawdę ładnie prezentował. Podsumowując, zestaw z serii LEGO Ideas o numerze katalogowym cztery zero cztery osiem siedem Przygoda na żaglowcu jest naprawdę bardzo fajnym zestawem. Otrzymujemy tutaj dwie figurki delfinów oraz dwie minifigurki. No i przede wszystkim naprawdę fajną konstrukcję żaglówki, która może się podobać i na pewno bardzo ładnie będzie wyglądać na półce. Co prawda możemy mieć tu zastrzeżenia, że nie dostajemy materiałowego żagla, ale wiadomo, nie możemy mieć wszystkiego, szczególnie że ten zestaw jest gratisem, także wszystkie te rzeczy wpływają, że nie mogliśmy tutaj dostać nie wiadomo czego, ale myślę, że zestaw trzyma poziom i naprawdę może się podobać. A na dzisiaj to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia.